Pamiętasz ten samolot, który był zestrzelony nad Ukrainą?
Śniło ci się?
Tak.
Ale co ci się śniło?
Szczere pole z pewnym widokiem, tak? Jakby na jakieś budynki, miasto. I nagle patrzę, a na niebie lecą no, coś w stylu tych chińskich lampionów. Tylko że one są różne. Dorosła twarz. Następny lampionik to jest myszka Miki. Albo jakieś inne postacie z bajek. I ja sobie zdaję sprawę z tego, że one symbolizują prawdopodobnie jakąś grupę ludzi. I one się tak zbierają jakby w całość, tworząc pewien kształt. I nagle zaczynają płonąć i wszystkie spadają, no powiedzmy, na to pole wokół mnie. Następnego dnia, czyli w sensie w nocy śniłam, następnego dnia, do godziny chyba 15 czy 16, ja byłam poza polem jakiejkolwiek informacji. Wreszcie sobie odpaliłam telewizor i ja się patrzę i jest dokładnie pokazane to pole i potem taka panorama, o jakiej śniłam. A to było ujęcie na to miejsce, gdzie spadł ten samolot. I myślę sobie, no tak, no wszyscy po kolei. Bo co z tego, że ja śnię o katastrofie, która ma się wydarzyć, jak ja jej nie mogę zapobiec?